Witajcie, tu HoHoL, a to kolejny odcinek z cyklu Odrdzewiamy Hohoła. Bitwa na Lakeville'u, który znacie na pamięć, bo już go widzieliście w kilku moich bitwach. Tutaj tym razem bohaterem będzie Somua S M i wybrałem tą bitwę dla Was właśnie po to, żeby pokazać, jakie błędy można popełnić grając z magazynkiem. Lepiej, żebyście się uczyli na moich błędach niż na własnych, więc, więc zobaczmy sobie, jak to ja tutaj rozgrywałem. Mapa znana, losowanie siódemki i ósemki, w takim dziwnym zestawieniu siedem, siedem ósemek, osiem siódemek. No i szybka analiza. Popatrzcie sobie, jak wyglądają, jak wygląda setup, tak? Po naszej stronie pięćdziesiąt trzy T P, Renegade, V K i ja jako ciężkie czołgi, z przeciwnej strony super ciężary, tak? K V cztery, I S dwa, M X M cztery i T dwadzieścia sześć E pięć. To praktycznie, plus do tego jeszcze T dwadzieścia dziewięć i Tiger na siódmym tierze, to w zasadzie wyklucza moją obecność w mieście, ponieważ po pierwsze cele będą bardzo twarde, po drugie biją mocno, a po trzecie nie za bardzo widzę, kto by miał mi tutaj dać wsparcie, czyli kto będzie przyjmował buły, kiedy ja będę na reloadzie. Dlatego decyduję się, decyduję się jechać troszeczkę jak medem i wspierać moją drużynę, wspierać moją drużynę jakby z flanki i domykając może flankę może w ten sposób. Jest bardzo mało medów, zwróćcie uwagę, jest tylko T sześćdziesiąt dziewięć i P czterdzieści trzy E R po naszej stronie, w związku z czym ktoś musi przejąć tą rolę medów. No i teraz ja się zdecydowałem to zrobić. E B R jedzie agresywnie, prawdopodobnie w G siedem albo F siedem, tam się powinien zatrzymać. Zwróćcie uwagę, już biją. Ich E B R też zagrał bardzo agresywnie. Zrobił otwarcie aż do miasta i potrafił mnie wykryć nawet mimo krzaków, czyli znowu kołowce rules, tak? Jeszcze we mnie strzelał luzak. Dobra, odpowiedziałem ogniem, ale chyba go nie trafiłem. No i cóż, no trzeba poczekać. Mam nadzieję, że arta się ustawiła gdzieś w A jeden, A dwa, a nie pojechała w A siedem, A osiem, bo inaczej mi to zaraz przyłoży bułę. Dobrze pomyślałem, B dwa jest arta. Zwróćcie uwagę, u nich F V K, T dwadzieścia sześć E pięć, T dwadzieścia dziewięć, czyli takie czołgi, które mogą grać na hull down, pojechały tutaj w E dwa. Blokują ją tam tylko dwa czołgi nasze plus pięćdziesiąt trzy T P od tyłu. O właśnie, i na to czekałem, aż się mi taki właśnie pan zaświeci.
No i piękne, piękne wsparcie dla drużyny. Zwróćcie uwagę, wykluczyłem im już od razu jednego T D K ósmotierowego i o to tutaj właśnie chodziło. Do tego jest magazynek stworzony. Zwróćcie uwagę, jest, nie, brakuje reprezentacji przeciwnika w linii zero dziewięć, więc nasi, nasi już domykają tak naprawdę tam. I z dwa się jeszcze gdzieś tam znalazł, ja bicia na niego nie znajdę. W związku z czym decyduję się podjechać, podjechać bardziej do przodu. Ta wataha, która tam w D dziewięć walczy w tym momencie, powinna sobie bez problemu z nimi poradzić, a ja spróbuję upolować tego Hellcata, który we mnie strzelał. No ale to są takie pixel shoty. To jednak nie, szkoda w magazynku takich strzałów. W magazynku najlepiej strzelać wtedy, kiedy mamy te strzały pewne. Wtedy mamy fajnego klipa wyładowanego. A zwróćcie uwagę, ja podciągam równolegle z naszymi czołgami na prawej flance. Tak się tą mapę powinno grać, jeżeli jedziemy środkiem. Nigdy wcześniej, żeby nie dostać jakiegoś bicia głupiego. A tak to jak oni coś zaświecą, to ja mam wtedy idealne bicie od boku na te czołgi. No i teraz jeszcze może mi się tego Hellcata uda złapać. Tak, udało. No i ścigamy. Mamy suczkę, dostałem bułę. Oj, rykoszet, jaki nie pech. Nie mogę jak na gąsce postawić, ale mamy S U sto M jeden, jeszcze dwa pociski zostały. Na razie bardzo przeciętny wynik, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt trzy to jest nic na magazynku. Ustawili się defensywnie. Będę próbował ich wydłubać. O, jest Arta. Cześć Arta. Idealnie na skończenie, super. Ok, wpadły dwa fragi, dwa tysiące obrażeń, to już jest dwa tysiące siedemset W N osiem, czyli już się bitwa zrobiła fajna. No ale możemy zrobić coś więcej jeszcze. Ja tutaj sobie uciekam, nie chcę się wbić ze stu sto M jeden. Ja go wyciągam w zasadzie pod, przeciw, pod, pod moich sojuszników. Zwróćcie uwagę, leją go okrutnie. No nie jest w stanie mi nic zrobić w tym momencie. No i skończyli go od boku elegancko. Zagrał to głupio. Dobra, ja jestem przeładowany i jedziemy z panem Tygrysem. Gąska. I jedziemy. I jedziemy. I jedziemy. I zobaczcie, został na dwudziestu ośmiu hapsach. Tutaj dostałem od Udesa. Wycofuję się. Ok.
I teraz zwróćcie, jaka jest, jaka jest sytuacja. Ta bitwa już jest fajna, tak? Czyli pół tysiąca obrażeń zadanych, dwa fragi to jest pięć tysięcy sto W N osiem. Bardzo dobra, bardzo dobra bitwa. Ja mam co prawda porozbijane, e, porozbijane działo, ale to nie jest problem. I co ja sobie wymyśliłem? Wymyśliłem sobie, że skoro nasi tutaj gdzieś z tyłu są, zaraz zaczną podciągać, to ja sobie tego tygrysa skończę jeszcze zanim reload się zrobi. Po prostu się z nim zderzę. No dwadzieścia osiem hapsów ma, nie? Co może pójść nie tak? To może iść nie tak. Strzela mi po gąskach z haeków. Zobaczcie się, jak mnie po prostu zrobił. Na szaro. Jestem bezbronny w tym momencie. I katastrofalna to była decyzja. Trzeba było spokojnie poczekać na, na to, aż się przeładuje magazynek. Dlaczego? Bo zwróćcie uwagę, jak się dalej będzie bitwa rozgrywała. Mamy tutaj F V jeszcze z ośmiuset hapsami. Ja bym był już mniej więcej w tym momencie przeładowany i mógłbym jechać po niego. I bym sobie go spokojnie na, na klipa zrobił. Czyli można było już mieć ze cztery tysiące obrażeń zadanych. Jeszcze by mi zostały ze dwie pestki i mógłbym się postrzelać z, z U D S M. Jeszcze tutaj była szansa. Czyli z bitwy, która, z bitwy, która no, jest niezła, bo pięć tysięcy W N osiem za bitwę to nie jest, to nie jest zły wynik. Mogłem zrobić spokojnie bitwę rzędu sześciu, nawet siedmiu tysięcy i to by wtedy znaczyło, że miałoby, byłaby to bitwa naprawdę epicka. Natomiast podjąłem brawurową, ale i zarazem głupią decyzję o tym, żeby zamiast czekać grzecznie i przeładować się na magazynku, to że no przecież cóż to jest dwadzieścia osiem hapsów. No okazało się, że dwadzieścia osiem hapsów to jest o dwadzieścia osiem za dużo i to jest kolejny przykład na to, co zawsze powtarzam w moich filmach. Grajcie do samego końca, ponieważ niezależnie od tego, czy wasz czołg ma sto procent hapsów, czy jeden procent hapsów, strzela i niszczy tak samo. Można dać ciała zaraz na początku bitwy, stracić trzy czwarte hapsów, a potem z tej bitwy jeszcze zrobić piękny wyciąg. Więc tak jak mówię, hapsy są potrzebne na końcówki, kiedy chcemy zagrać na, na, na ilość, na ilość hapsów, które mamy, czyli pójść na wymianę po prostu z kimś, kto ma tych hapsów mniej. Natomiast To jest wtedy takie agresywne zagranie na, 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 na hapsy. Natomiast nikt tam tak nie każe, zawsze możemy do końca bitwy grać bardziej pasywnie, korzystać z tego, że ktoś inny zbiera. No ja tutaj się przypaliłem, stwierdziłem, że, te, że tego Tigera skończę w taki spektakularny sposób i potem sobie jeszcze cały magazynek wystrzelam w coś innego. No błąd, błąd, jeszcze raz błąd, no ale w sumie bitwa udana. Dobra, zobaczmy sobie podsumowanie tego. Mamy podsumowanie tej bitewki, no trzy i pół tysiąca obrażeń zadanych, dwa fragi, trzysta trzydzieści dwa z mojego spota, no i tysiąc na pancerzu zostało, czyli nie najgorzej. Wpada duży kaliber oczywiście, co oznacza, że mam najwięcej obrażeń zadanych z całej mojej drużyny i co najmniej dwadzieścia procent hapsów drużyny przeciwnej zjadłem. I to jest najlepszy wynik ze, z obydwu drużyn. Z naszej strony oczywiście jeszcze Renegat zagrał bardzo ładną bitewkę, A M X zagrał bardzo ładną bitewkę, E dwadzieścia pięć poprawną, no i cała reszta już sobie tam jakoś tam poszło. No u przeciwników, u przeciwników też pierwsza trójka dała radę, to nie są złe wyniki, natomiast już potem od T dwadzieścia dziewięć w dół to w zasadzie, w zasadzie bardzo, bardzo słaba bitwa. Jeżeli chodzi o zarobki, no z kontem premium zarobiłem siedemdziesiąt trzy tysiące za tą bitwę, praktycznie pomijalne koszty własne przy tych, przy tych zarobkach. Bez konta premium byłoby to trzydzieści dziewięć tysięcy, prawie czterdzieści tysięcy, więc niczego sobie zarobek. To siedemnaście strzałów wystrzelonych, czternaście bezpośrednich trafień, trzynaście, trzynaście z penetracją, tysiąc z dystansu, w związku z czym dwa i pół tysiąca nastrzelałem w, w zwarciu, czyli wynik zacny, niczego sobie nie ma co marudzić, natomiast mógł być lepszy, mógł być lepszy. Tak więc nie przypalamy się na magazynkach, gramy swoje, nie powtarzajcie moich błędów. Dobra, z mojej strony to wszystko, w związku z czym ja się już będę żegnał. Jeżeli Wam się podobała ta bitewka, oczywiście łapka w górę. Jeżeli jesteście u mnie pierwszy raz, zapraszam do subskrybowania kanału. A ja uciekam. W międzyczasie, w międzyczasie będę publikował też bitwy z innych serii, mianowicie będę oceniał powtórki graczy, którzy do mnie wysyłają te powtórki. Jeżeli ktoś chce przesłać do, do oceny powtórkę, czyli chce zobaczyć, jak ja bym to zagrał z moim komentarzem, swoją własną bitwę, to oczywiście zapraszam. Preferowany sposób kontaktu to poprzez prywatną wiadomość, prywatną wiadomość na forum WOTA. Więc jeżeli ktoś chce, żebym na żywo oceniał jego powtórkę i potem wrzucił to jako filmik na kanał, to oczywiście zapraszam. Pierwszy, pierwszy odważny się już znalazł, przysłał do mnie, do mnie powtórkę, więc będziemy się, będziemy się bawić. Dobra, z mojej strony to jest wszystko. Trzymajcie się i do zobaczyska.